Dzień dobry, moim i Państwa gościem dzisiaj jest Mateusz Majchrzak, ekspert w dziedzinie snu, terapeuta snu, to członek Polskiego Towarzystwa, tak, Badań nad Snem, czy, czy, czy jak to się nazywa.
Dzień dobry. Tak?
Człowiek, który jest odpowiedzialny za to, żeby spało nam się lepiej, więc może zaczniemy od tego. Mateusz, jak się wyspałeś?
Nie najgorzej dzisiaj. Trochę mnie mała obudziła raz czy drugi, co zarejestrowała moja opaska, ale okej. Nie przejmuję się tak bardzo tym, bo wiem też, co radzę pacjentom z bezsennością, żeby się aż tak bardzo tym nie przejmowali, nawet jak mieli gorszą noc.
Jest okej. Okej, spoko. No to jedziemy z zestawem pytań. Mateusz, jesteś właścicielem dwudziestoosobowego zespołu i z dnia na dzień spada wam obrót o pięćdziesiąt procent. Jakie działania wykonujesz w tej sytuacji? Co, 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 co polecasz?
No, więc przede wszystkim nie, nie jestem właścicielem i, i, i ciężko mi się wczuć w perspektywę i tak sobie pomyślałem, co bym poradził takiej osobie i nie mam tutaj absolutnie żadnych złotych porad, natomiast może powiem o tym, o, o czym wiem, przy, przypuszczam lepiej niż, niż inni. No przede wszystkim starałbym się nie zwalniać ludzi, bo prowadząc kuluarowe rozmowy i też studiując psychologię, wiedząc jak, co się dzieje z naszą psychiką, to faktycznie starałbym się szukać innych sposobów i, i, i tutaj, jak mówię, nie mam na pewno jakiejś złotej porady, czy to obcięcie pensji, no wszystko jest lepsze od utraty pracy. Dlaczego? Ponieważ kiedy tracimy pracę, to oprócz tego, że, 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 że nie mamy środków do życia, dzieje się jeszcze kilka rzeczy. Spada poczucie własnej wartości większości ludzi, jednak ta, ta nasza pozycja społeczna jest silnie uwarunkowana od tego, co robimy. No zresztą w rozmowie, jak poznajemy kogoś, tak, czy, czy rozmawiamy o kimś, to pierwsze pytanie to mówimy, co, co on robi w życiu, gdzie pracuje? Tak już jest i wtedy ta, ta bańka to, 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 to pryska i, i pojawiają się różne negatywne myśli na swój temat, często nieracjonalne, no ale niestety tak działa nasza psychika. Szczególnie jest to dotkliwe dla mężczyzn, a najbardziej dla e, mężczyzn, którzy mają dzieci. Okazuje się, badania pokazują, że jak kobieta traci pracę, to jej dzieci, rodzina stanowi pewien swoisty bufor dla jej psychiki, natomiast u mężczyzn to, to tak nie działa. Często pojawia się złość, apatia, no, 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 często to przechodzi też w depresję czy nadużywanie alkoholu. No nie mówiąc o śnie, większość ludzi, sześćdziesiąt procent, którzy nie pracują, są bezrobotnymi, ma problemy ze snem. Więc nasza fizjologia jest taka, że, że, że pod, podskakuje nam tętno, wydziela się więcej kortyzolu do krwi, adrenaliny i, i, i to są reakcje po części adaptacyjne, no bo to jest duży stresor dla nas. Nawet niektóre badania pokazują, że utrata pracy jest bardziej stresująca niż śmierć współmałżonka.
I wtedy jesteśmy bardzo zaktywizowani, natomiast taki chroniczny stan, tak, mniejszej ilości snu i, i, i tego pobudzenia, no nie jest dobry dla naszej psychiki, więc z tych wszystkich powodów bym zaapelował do właścicieli firm, żeby od razu nie, nie, nie szli na, na te najbardziej oczywiste rozwiązanie, cięcie kosztów, czyli zwalnianie pracowników, żeby naprawdę usiedli i pokombinowali, jak inaczej z tymi ludźmi to wszystko załatwić.
Mhm. Okej. A jak twoim zdaniem mogą wykorzystać ten czas wszystkie branże, które są zamknięte w wyniku specustawy? Na czym one w, two-, w twoim mniemaniu powinny się skupić teraz?
No, to jest to pytanie, na które patrzyłem, ale <laughs> szczerze nie mam tutaj nic do powiedzenia, co by było sensowne, więc postaram się rozwinąć bardziej na pytania, na które znam odpowiedź, gdzie się czuję kompetentny, tak, tak postanowiłem swój czas <laughs> przełożyć.
Super, dobra. No to jak zarządzać, jak zarządzać zespołem, jak ich motywować, jak ich wspierać w sytuacjach kryzysowych?
Mhm. No, przede wszystkim tutaj odwołam się do takich podstaw motywacji, ponieważ motywacja nie działa tak, że komuś mówimy tam bądź uśmiechnięty, nie przejmuj się, tak, do przodu, misja, wizja, tak ludzie się nie uczą, tak dzieci się nie uczą, nikt tak się nie uczy, uczymy się bardziej przez obserwację. Jest takie powiedzenie, że emocje są zaraźliwe, to jest prawda, więc będąc szefem, no, zacząłbym trochę od siebie, czyli właśnie skupił się na swojej energii, zadbał o swój rytm, o swoje nastawienie do pracy, ponieważ tu ludzie to wyczują. Psy wyczuwają emocje, ludzie tym bardziej, więc tu za dużo nie możemy udawać i jest taki artykuł You wouldn't like me when I'm sleepy. To było takie badanie na szefach, na szefach, które pokazują, że jak szefowie gorzej śpią, to od razu są tacy <laughs> bardziej, no nie wiem jak to nazwać, chamscy, to się nazywa po angielsku abusive leadership. No generalnie są gorszymi szefami. Stajemy się też mniej ufni do innych ludzi, kiedy jesteśmy niewyspani, jesteśmy bardziej drażliwi, mamy mniej energii, mniej nam się chce. No ja tu widzę w moim gabinecie, jak ludzie przychodzą, którzy cierpią na chroniczną bezsenność, że prawie nic im się nie chce i, i to, co im sprawiało przyjemność, już, już im mniejszą sprawia przyjemność. No szef, który ma pociągnąć za sobą ludzi, tak, do czegoś ich zmotywować, nie powinien taki być, więc zadbałbym o to. I wydaje mi się też, że lepszą opcją niż ukrywanie tej sytuacji i nagle po prostu obwieszczanie cięć jest szczere powiedzenie, jaka jest sytuacja, czego nie mogę zrobić, co zrobi, że, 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 że ludzie chcą wiedzieć o swojej sytuacji, tak, nawet trudnej, czy, czy to związanej z pracą, czy ich zdrowiem psychicznym, to, to, to bardziej moja działka, i wiedzieć, co mogą zrobić, jaki jest realny plan działań, niż się domyślać.
Mhm.
Najgorsze są domysły według mnie.
Okej, czyli dbałbyś też o to, żeby ta płaszczyzna dezinformacji została maksymalnie mm, stłamszona, no bo widzisz, to jest po części odpowiedź na, na pytanie numer jeden, na które powiedziałeś, że bo moim zdaniem, co, co ja bym zrobił w tej sytuacji, zresztą będzie też wywiad w sytuacji pierwszej, gdzie mam tych ludzi, no to pie-, pierwsze co zadbałbym o to, żeby nie było tych szumów komunikacyjnych, żeby nie było dezinformacji.
Tak. Mhm. Tak.
Wziąłbym najpierw ludzi na rozmowę i powiedział im o tym, w jakiej w ogóle, w jakim jesteśmy obecnie stanie i jakie mogą być kolejne kroki, nie? Tu bym starał się to z nimi ustalić, ale okej.
Tak.
Okay. To w tej sytuacji, którą mamy obecnie, czy warto, a jeżeli warto, to w jaki sposób prowadzić działania prospectingowe?
No to mogę powiedzieć znowu ze swojej perspektywy, <laughs> aczkolwiek pewnie to nie będzie miało dużego przełożenia na jakiś inny biznes.
Mhm.
No ja staram się działać aktywnie, o, o czym powiemy w późniejszych chyba pytaniach. Po pierwsze dla swojego poczucia, że działam, że jestem aktywny, widzisz, jest tutaj poniedziałek rano, działamy, więc staram sobie testować różne opcje.
Mhm.
Czyli na przykład wziąłem, tak, trochę mam mniejsze koszty <laughs> na benzynę, no to wziąłem sobie firmę, która mi zrobi mailing, bo chciałbym, żeby firmy wiedziały, że jest ktoś taki, kto im dostarczy rzetelną wiedzę o śnie, która przełoży się na, na, na ich zdrowie i efektywność pracowników, bo to jest prawda. Nie chcę nikogoś naciągać, no ale chciałbym dać ludziom znać, a nie umiem tego sam zrobić, więc wziąłem firmę od tego. Okej, zobaczymy. Piszę też w miarę regularnie treści w internecie, żeby, żeby dawać ludziom znać i, i, i to daje mi po części poczucie sprawstwa, no a też faktycznie patrzę, co się zdarzy. A, jeszcze, bo robię też co pewien czas takie wykłady dla sportowców i psychologów sportu i teraz z taką inną psycholożką sportu, która też jest olimpijką we wioślarstwie, wypuszczamy taki e-learning, więc to, to bym powiedział są moje takie działania prospectingowe, jeżeli tak to można nazwać.
Mhm. Okej. Okej. E, no, ja jestem dosyć podobnego zdania tutaj, bo nawet, nawet, nawet dzisiaj rano wypuściłem post na temat prospectingu i e, ja w chwili obecnej trochę odradzałbym, a przynajmniej przystopowałbym działania takie jak cold calling. Dla przykładu, do, do, ludzie są w różnej sytuacji, też ich zdrowie psychiczne jest jakie jest w tej sytuacji, więc wolałbym rozwiązanie z cold mailingiem, o którym mówisz, jest moim zdaniem dużo bardziej takim subtelnym rozwiązaniem, bo te, ci ludzie chociaż będą mieli informacje, ale nie będą e, wiesz, mocno atakowani, nie?
Tak. Tak. No tak.
W rzeczywistości, którą mamy. No dobra, to teraz takie, z takiego już proaktywnego punktu widzenia, no bo jest wiele osób, które jest przyzwyczajone do pracy stacjonarnej w biurze. Są takie osoby. I co ty im radzisz, kiedy muszą przestawić się na home office, co, jak gdyby co im poradzasz, żeby zachowali efektywność swojej pracy?
No, <laughs> przede wszystkim. Nie, tego nie będę mówił. No warto, bo jestem, ja akurat jestem w biurze, żeby mi dziecko nie przeszkadzało, tutaj sam siedzę, tak, więc w każdym razie na tyle, ile bym mógł, bym zmieniał to środowisko. Wiem, że to jest bardzo ciężkie, ciężkie w domu, ale ja mam na przykład coś takiego, że jak pracuję już w domu, a dzisiaj będę pracował w domu, bo się zmieniam z żoną, a później muszę szybko napisać taki artykuł, to chociaż ubieram te moje buty, nie siedzę w kapciach, tak?
Mhm.
Proszę o ciszę, włączam jakąś tam muzykę, mam swój taki widok przez okno, czyli bym, na pewno bym nie pracował z łóżka. Starałbym się utrzymać regularny rytm, będziemy o tym później mówić, jak rytm, regularne pory wstawania są ważne dla jakości snu, nie tylko ilość godzin snu jest ważna, ale właśnie ten rytm, ta regularność. Więc na tyle, na ile możliwe, bym starał się dać sygnał mózgowi, że to jest czas pracy, tak?
Mhm.
Okej, idę się teraz zajmować córeczką, bo idę zaraz sam, to będzie czas zabawy. Wtedy zostawiam komórkę, żeby mi tam nie, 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 nie przychodziły powiadomienia z LinkedIna, bo chcę się sto procent skupić na zabawę, żebym znowu mógł efektywniej pracować.
Mhm.
Kiedyś ty miałeś taki film, który mi się spodobał, że siedzisz nawet w domu, tak, pracując w marynarce.
Mm.
Prawda? Było coś takiego?
W koszuli, w koszuli. No dzisiaj też jestem w koszuli, nie?
W koszuli.
A jestem w domu.
I, ba- i bardzo dobrze. I bardzo dobrze, bo nasza pamięć, nasza psychika jest bardzo, bardzo zależna od kontekstu, tak, że pewne wskazówki, nawet czasem nie wiemy co, uruchamiają pewien tryb. No ja mam tak sto procent, jak wchodzę yy, do biura. Też tutaj siedzę dlatego, żeby no, z pacjentami mieć te sesje jednak w warunkach lepszych, żeby tam ktoś mi nie krzyczał. A, ale zaraz jadę na dyżur zmienić żonę, no bo takie są yy, okoliczności.
Mhm. Okej. To mm, jak pomóc ludziom, którzy właśnie tracą stanowiska w wyniku właśnie cięcia etatów? Co, co możesz im polecić?
No. Więc yy, to, to też miałem zapisane jako odpowiedź na, na, na pytanie numer trzy, czyli co szef może zrobić.
Mhm.
No dać przede wszystkim dwie rzeczy. Dać przede wszystkim źródła do rzetelnego edukowania się, a nie zawsze internet jest, jest tam dużo właśnie materiałów rzetelnych i kilka takich linków dotyczących na przykład snu, tak, jak sobie radzić, co się będzie działo w tym stresującym okresie, jak to się zmieni, a zmieni się.
Mhm.
Czy też wykłady, ale takich no, dobrych psychologów, też terapeutów e, można sobie obejrzeć. Oczywiście zawsze, jak już te problemy psychiczne się przerodzą w takie no, poważniejsze, to warto się skonsultować z specjalistą. Natomiast też jedna bardzo ważna rzecz to nie zakładanie, to przygotowanie się na ten gorszy okres i zdanie sobie sprawy z tego, że to jest duży stresor i że to nie będzie tak, że się nic nie dzieje.
Mhm.
Nasz sen ulegnie zmianie, bo to jest adaptacyjny, w ogóle ewolucyjny mechanizm, że kiedy mamy duży stres, a nasz mózg nie odróżnia aż tak bardzo, czy nas goni tygrys, czy jesteśmy na wojnie, czy straciliśmy w pracę, te, te same hormony się wydzielają, że będziemy mniej spali.
Mhm.
Więc w ogóle nie ma co jakby marzyć, że będziemy spali dziewięć godzin, może będziemy spali sześć, sześć i pół i okej. I tak samo z różnymi emocjami, o czym pisałem artykuły, bo, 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 bo popularne media nam radzą, że tam nie martw się, tak, do przodu, tutaj tego nic się nie stało, utrata pracy to jeszcze nie koniec świata. Otóż dla naszej psychiki to często jest koniec świata. I warto sobie to uświadomić, że te emocje, stres, lęk, być może u, u, u niektórych apatia, pojawią się z dużym prawdopodobieństwem.
Mhm.
Ja to wiem, ty to wiesz, rozmawiając ze znajomymi, że życie tak nie wygląda pięknie, jak tam jest na, na Facebooku czy LinkedInie. Tylko życie jest życiem i to jest poważny stresor i co możemy zrobić? No to nie wdawać się w niektóre destrukcyjne, destrukcyjne zachowania, jak właśnie bycie bezradnym, dlatego lepiej wyuczona bezradność to jest czynnik psychologiczny, który się dokłada do depresji. Lepiej działać, zostać proaktywnym, lepiej no, trzymać rytm, uprawiać sport.
Mhm.
Wiem, że to pewnie jest takie oklepane, i, i, ale to jest właśnie jedna z rzeczy, którą poradziłem moim dwóm kolegom i, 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 i radziłem sam sobie, kiedy, kiedy straciłem pracę wiele lat temu, żeby trzymać rytm, wkręcić się w to, bo jest na to trochę więcej czasu, tak? Skaczę sobie na skakance, podbiegam pod schody teraz i, i, i czerpię z tego jakąś radość i poczucie skuteczności, której tak bardzo nam brakuje, kiedy zostaniemy wywaleni z pracy. No to, to, to nie jest miłe.
Okej. No to dobra, no to co, co jeszcze mogą zrobić chociażby od strony pracodawcy? Co pracodawca może zrobić, zwalniając osobę, żeby pomóc mu zaistnieć w kolejnym miejscu pracy? Co, co, co rekomendujesz takiemu, takiemu pracodawcy?
Znowu rekomendowałbym mu, żeby po prostu tego nie robił, bo być może nie zdaje sobie sprawy z tego, jak działa ludzka, czyli jego pracowników, ale też jego psychika. Ponieważ jeżeli ktoś stracił kiedyś pracę albo padła mu firma, to, to, to wie, o czym mówi. Ostatnio jakaś dyrektorka wiadomości napisała, że w głowach się poprzewracało, jakieś depresje, coś tego. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jak krucha jest ich psychika, dopóki sami nie dostaną tej bomby.
Mhm.
Że, że często rozmawiałem z naprawdę, nazwałbym ich kozakami, naprawdę.
Mhm.
Naprawdę kozakami, tam przedsiębiorcami, właścicielami firm, trenerami drużyn. I oni po prostu nie zdawali sobie sprawy, co się stanie, jak, jak stracą pracę albo jak im padnie firma.
Mhm.
Dopiero pół roku później, kiedy no, okazywało się, że jednak słabo sobie poradzili, może szefowi, szefowie powinni tego posłuchać, żeby najpierw jednak poszukać innych rozwiązań, a to traktować jako absolutną e, ostateczność.
Okej. No i dobra, i na, na koniec takie, mm, takie jeszcze moje pytanie bonusowe do, do Ciebie, jak do każdego z naszych, z naszych gości. Co Ty rekomendujesz w tym momencie? Mm, sytuacja jest jaka jest, dużo mu opowiadałaś o stresie, mm, o tym, jak reaguje nasz organizm, ale co, co ty re-, mm, co Ty polecasz teraz osobom?
Mhm. Tak.
Wiadomo, sytuacja jest trochę taka stresowa, natomiast co polecasz, żeby, żeby ten, zachować tą jakość snu, być może tą częstotliwość snu, co, jakie są Twoje wskazówki odnośnie snu w chwili obecnej?
Tak. Tak. No właśnie, no przede wszystkim, bo tak trochę smutno mówiłem, teraz trochę optymistycznie, że jeżeli będziemy trzymać się tego stałego grafiku, trzymać, trzymać rytm, czyli stałe pory wstawania, okazuje się, że nie tylko ilość godzin jest ważna, ale też nasz rytm, czyli wyrównany zegar wewnętrzny, on musi być silny, czyli stała pora pobudki i w miarę stała pora kładzenia się, chociaż stała pora pobudki jest lepsza, to to nam pomoże.
Mhm.
Czyli osoby, które są tutaj u mnie w terapii już po tych kilku tygodniach w obecnej sytuacji trudnej, stresowej, które trzymają ten rytm, wdrażają te porady, o wszystkich może nie powiem, ale można sobie poczytać u mnie na stronie, to całkiem nieźle śpią.
Mhm.
Teraz, co jest ważne z rana, żeby się tak, że tak powiem, rozkręcić? Otóż bardzo silnym bodźcem dla nas jest światło dzienne, żeby rozpocząć ten dzień i dobrze nastawia poprzez jądro nadskrzyżowaniowe i później melatoninę, znaczy blokowanie wydzielania melatoniny, nasz rytm, więc warto, jeżeli możemy, to wyjść chociaż na jakiś balkon, no bo teraz, czy na podwórko, w każdym razie złapać minimum dziesięć minut tego światła słonecznego.
Mhm.
Co zawsze radzę ludziom, którzy mają trochę problem ze wstawaniem, a, a mam takich pacjentów, to żeby zaplanowali na poranek przyjemne, pobudzające czynności, bo wiemy, że życie jest życiem, czyli na przykład, no dla mnie jest to, no teraz nie zrobię spaceru, ale telefon, tak, do jakiegoś znajomego, który też wiem, że już jest rano, jakieś espresso, prysznic, śniadanie, telefon, to są wszystko pobudzające czynności.
Mhm.
Możemy pochodzić sobie na ogrodzie też słuchając takiej swojej ulubionej, pobudzającej muzyki. W każdym razie chcemy ruszyć z miejsca a nie wylegiwać się w łóżku. Właśnie powinienem wytłumaczyć, dlaczego to jest tak ważne, żeby trzymać ten rytm. Ponieważ nie chcemy dopuścić, żeby było coś, co, co się nazywa jetlagiem, czyli na przykład jak polecimy gdzieś, nie wiem, w prawo do, do Indii, no to tam jest zmiana stref czasowych o trzy godziny.
Mhm.
Czyli jak normalnie się budzimy o siódmej, a teraz sobie damy w inny dzień, w sobotę czy w niedzielę, czy obojętnie jaki inny dzień, bo teraz mamy dowolność, pobudzenie, obudzenie się o jedenastej, no to jest tak, jakbyśmy chcieli iść spać w Indiach, czyli to jest w innej strefie czasowej żyjemy, następuje taki jet lag, czy jest to nieprzyjemne i nie za dobre dla naszej psychiki tak rozbijać nasz rytm okołodobowy. Kolejna ważna rzecz to, już o tym mówiłem, nie zakładać, że w tym okresie będziemy spali dziewięć godzin. Możemy mniej spać, bo tak reaguje nasz organizm, kiedy jest jakiś stres realny albo wyimaginowany. Tu możemy się kłócić, na ile to zagrożenie jest realne, ale, ale ono jest, to pobudzenie jest.
Mhm.
Ja sam to czuję, tak, zresztą taki trochę, ja akurat tak bardziej reaguję, że nie, mniej się męczę na treningu, mam więcej taki jestem nabuzowany, ale różnie ludzie różnie reagują. W każdym razie bezsenność zaczyna się od tego, że jest jakiś stresor, natomiast niektórzy po dwóch tygodniach, no to może być ten okres dłuższy, przechodzą do tego, z tym do porządku dziennego, natomiast inni ludzie próbują w tym gorszym okresie spać tak jakby, jakby było normalnie i, i leżą za długo w łóżku, tak, mieli gorszą noc, więc próbują nadrabiać nad ranem, albo później iść spać o dwudziestej pierwszej trzydzieści i to są te zachowania, których musimy unikać, żeby nie rozwinąć właśnie chronicznej bezsenności. To są te paradoksy bezsenności, że to, co nam się wydaje dobre, że tak uratujemy, złapie tego snu więcej.
Mhm.
Niestety tak nasze ciało nie działa, więc przed tym bym też przestrzegał, że to, to, to osiem godzin to nie jest wymaganie na każdy czas, to jest uśredniona wartość różnych ludzi, natomiast w niektórych okresach życia możemy spać po sześć i pół godziny, byleby to był sen dobry, gdzie jesteśmy mocno zmęczeni, więc musimy być aktywni w ciągu dnia, co wiem, że też nie jest łatwe, bo sam staram się wymyślać różne sposobiki na zabawę z córeczką na dworze, które trwają godzinę, także już doszedłem do naprawdę wielu zabaw.
Mhm.
Staram się sam być aktywnym, no także musimy próbować.
Okej, czyli, mm, czyli jak gdyby pamiętajmy taki główny wniosek, który, który gdzieś tam płynie, Że pamiętajmy, że nie tylko długość snu, ale też ta częstotliwość w godzin, w których się kładziemy i o których wstajemy, gdzie z głównym nastawieniem na to, o których wstajemy, bo to, tak jak wspomniałeś, jest ważniejsze.
Tak. Tak. I jakość snu.
Tak, żeby, żeby nie zapominać o tym, bo no, sytuacja jest jaka jest, wiadomo, że pracując w domu każdy z nas może pozwolić sobie na, na pójście spać trochę później, czy, czy wstanie no też tam godzinę później, no bo teoretycznie nie masz tego dojazdu, nie musisz się ubierać.
Tak.
Um, Okej, dobra, super. Mateusz jeszcze jak gdyby zadeklarował przed, przed tym nagraniem, że podzieli się jakimiś linkami, zresztą w trakcie nagrania też o nich wspominam.
Tak.
Okej, okay, więc te linki postaramy się dołączyć do tego wideo, żeby każdy mógł skorzystać z wiedzy, którą rekomenduje Mateusz.
Tak, mogę powiedzieć, co to będzie tak szybko?
Mhm, śmiało.
Czyli to będzie to, na czym no, no ja się najlepiej znam, czyli dwa linki do, jedna to jest moja strona, tam jest dosyć dużo artykułów o, o śnie, o bezsenności, a jedna jest taka warszawska strona wybitnych, wybitnych specjalistów z zakresu medycyny snu, tam jest dużo filmików, a dwa inne linki to będą albo wywiady, jak radzić sobie z lękiem w czasach koronawirusa i drugi link to będą takich seria filmików właśnie odnośnie trudnych emocji no, w tym stresującym czasie.
Super. Dobra, czyli te, te linki dołączymy z Mateuszem do, do tego wideo. Ja serdecznie Ci dziękuję, Mateusz.
Ja też.
Dziękuję w imieniu swoim i osób, które będą oglądać ten materiał. Także co, widzimy się w kolejnym wywiadzie z kolejnym ekspertem. Mateuszowi dziękujemy.
Tak. Będę oglądał.
Dobrego i do zobaczenia. Cześć.
Na razie.